Siemano, wracamy do pracy. Tak, wiem, jeszcze bronzer nie jest domyty, ale oglądałem wczoraj materiał Mariusza Tomczuka z Wujaszkiem i mówił, że ponad tydzień się męczył z tym bronzerem, także chwilę to potrwa. Wracamy do pracy, tak jak wspomniałem, dzisiaj zaczynamy dniem nóg. Co do zmian, bo tutaj oczywiście małe zaszły, jako że kontynuujemy oczywiście przygodę. Co do startu, powiem Wam niebawem kiedy, ale już wstępnie jest ustalone, na pewno jeszcze będę startował w tym roku. No, także lecimy dalej. Co do zmian. Teraz muszę powiedzieć, tak wiadomo, troszeczkę naokoło, wiecie dlaczego. Więc mój niski teść kupił nieduży teren, żeby być masterem na swoim podwórku. Tak to... <laughs> Przepraszam was, ale muszę tak mówić, wiecie wszyscy, o co chodzi. No to to wraca. Reszta pozostaje, czyli tak jak na poprzednich materiałach wspominałem. Ok, kroki 8000 w dzień treningowy, w dzień nietreningowy 9000. No i rozpiska treningowa zostaje tak jak wtedy, będziecie na bieżąco, także będziecie widzieli, jak to wygląda. Na razie zostajemy przy jednej serii roboczej, ale wracamy do upadku, także objętość zostaje dalej niska, ale intensywność idzie troszeczkę w górę. Co do podjedzenia i tak dalej, bo pewnie będą pytania, co podjadłeś. Szczerze, po takim ładowaniu mi się nie chciało jeść w ogóle. Dzisiaj zacząłem dzień nawet ważąc chyba 108,4, także no nieduży skok wagi, no ale tak jak mówię, nie chciało mi się jeść. Wysłałem dla Kuby fotki, wysłał mi zmiany wszystkie. W diecie minimalnie kalorie w górę, ale to myślę, że za chwilę zobaczycie. No i kontynuujemy przygodę. Wszystko przed nami. Widzimy się za chwilę na śniadaniu. Standardowo po krokach chcę sobie zrobić brzuch, czyli oczywiście 3 serie po 30 z 5, do tego 3 serie planków i potem wakumy, ale ktoś tu przyszedł się przywitać. Dawno cię nie było na YouTube, powiedz siemano. Siemano YouTube, powiedz cześć. Witamy Wilsonka. Cześć. O, glutaminie się uwaliło. Chcesz glutaminę? Nie, ty nie robisz. I teraz przeszedłem na planki. <laughs> Chcesz się bawić. Akurat teraz. Ty wiesz, że ty masz 9 lat?
Nie obchodzi cię to. Mentalnie dalej jesteś szczeniakiem, tak? Dobrze. Moim szczeniakiem. Tak? Dobra. No i mamy śniadanie. Tutaj w sumie się nic nie zmieniło. Mamy 100 gramów truskawek, 100 gramów mąki ryżowej, 35 gramów izolatu. Do tego dwa całe jajka, dwa białka jaj. Także naprawdę jeden z moich ulubionych posiłków, szczerze wam powiem. Dobra, próbuję się umyć. Jakoś tam schodzi domyć. Właściwie jeszcze trochę zostało. No ale powolutku, małe kroki, tak jak to mówili, no prawie tydzień. U mnie trochę szybciej chyba będzie. 200 gramów indyka, 120 gramów mąki ryżowej i 50 gramów borówek, ale dodaliśmy tutaj oprócz 20 gramów mąki 20 gramów czekolady gorzkiej. Ja wybrałem sobie 99, czyli jako źródło tłuszczu po prostu. I dodaję to sobie do mąki, mieszam i wychodzi. We vlogu DNS 12 macie przepis, jak dokładnie zrobić. No, biorę się za jedzenie, widzimy się na treningu. W tle Dorian, mała nutka motywacji przed treningiem, a ja tworzę szejka treningowego, czyli 15 gramów dekstrozy, 20-30 gramów EA, 5 gramów glutaminy, 5 gramów kreatyny i lecę na nogi. Pierwszym ćwiczeniem, którym rozpoczynam trening nóg, jest dodatkowa objętość na biceps i tutaj wykonałem uginanie na maszynie, jedną serię w zakresie powtórzeń 10 do 12. Kolejnym z ćwiczeń w planie jest przywodzenie i tutaj musimy pamiętać o tym, żeby mocno trzymać rączki, żeby nie odrywać pośladków i pracować z samym przywodzicielem. Zakres powtórzeń w tym ćwiczeniu to 12 do 15.
No i często ludzie pytają co do upadku, jeżeli trening jest do upadku, a mam rozpisane na przykład 12-15, co mam robić, jeżeli dam radę robić więcej. I odpowiedź jest prosta. Robisz tyle, ile dasz radę, a za tydzień po prostu zwiększasz ciężar. Uginanie leżąc, jedna seria 10 do 12. Standardowe ćwiczenie na czworogłowę, czyli prostowanie nóg. Tutaj zakres powtórzeń od 10 do 12 na stałym napięciu. I przypatrzcie się, że znowu trzymam mocno rączki, żeby nie pracować, nie odrywać pośladków i tak dalej, a skupić się tylko i wyłącznie na czworogłowie. I chyba jedno z moich ulubionych ćwiczeń na równi z hakiem i z SLDL, czyli przysiad na safety barze. Zakres powtórzeń od 8 do 10, tutaj też z pauzą na dole. Jestem bardzo zadowolony z tego ćwiczenia, jako że będąc 2 dni po zawodach już tak duży ciężar, bo tutaj mamy 246 kg. Dlaczego 46? No bo sztanga waży 26.
Wypychanie nóg, tutaj troszeczkę zmieniłem ułożenie, także położyłem troszeczkę niżej oparcie, dzięki temu czułem lepiej czworogłowę. Zakres powtórzeń od 12 do 15. Uginanie obunóż siedząc z lekką pauzą w rozciągnięciu, zakres powtórzeń od 10 do 12. Bułgary z hantlem i tutaj na dole staram się spauzować, żeby idąc w górę skupić się także na dopięciu pośladka. Jedna seria robocza, zakres powtórzeń od 12 do 15.
I ostatnie ćwiczenie w naszym treningu, czyli wspięcia siedząc. Zakres powtórzeń od 12 do 15. Staramy się tutaj, tak jak wspominałem, już nie odrywać palców na dole, żeby nie przenosić napięcia na ścięgno, a trzymać je na mięśniu. Trening skończony, wszystko naprawdę super, siłowo super. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak no, jestem 2 dni po zawodach, a naprawdę siła była spoko. Także 120 gramów kleiku, 60 borówek, 50 izolatu. A pytaliście, jaki kleik używam, także to jest taki najzwyklejszy kleik z Nestle. Jakby Nestle chciał mnie zasponsorować, to śmiało. No wiem, że to się pewnie nie wydarzy, ale czemu nie spróbować? No i po treningu wpadła mała drzemka, ale to jest bardzo, bardzo dobrze, bo zawsze, zawsze regeneracja jest bardzo ważna. Różowa miska załadowana. 100 gramów kleiku, 50 gramów izolatu, 50 gramów borówek. Biorę się do jedzenia i widzimy się za chwilkę. Przyszły też fotki z zawodu, więc tutaj Wam wstawię teraz. I układ dowolny, także tylko włączę z inną muzyką, żeby nic nie ucinało, także zapraszam do oglądania.
Remember when you told me you believe in something and you said you're done pretending that fate is patient. Go run away, get it out of your system. Come back when you're older. Go find a place where you can't be the victim. And come back when you're older. Go catch the storm within your broken bones. And be wild, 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 wild.
No i znowu ta różowa miska. Do zawodów trochę zostało. No niewiele w sumie. Niedługo powiem, niedługo powiem. Mam naprawdę blisko. I różowa miska, więc trzeba działać anabolicznie, skoro już niebawem do zawody. Makaron, makaron. Tym razem nie kleik, ani nie mąka. 120 gramów makaronu bezglutenowego. Zaraz pokażę Wam jak. Czekajcie. 200 gramów indyka i 50 gramów borówek. A makaron jest ten. Także pokazuję od razu, żebyście, jakby ktoś chciał sobie makaron ogarnąć bezglutenowy, w Carrefourze dostępny, także. No i zostało jeszcze parę kroczków. Tak jak słyszycie, u nas to oznacza 21 godzinę, więc przed ostatnim posiłkiem i przed snem akurat spacer jak najbardziej dobrze wpływa, także jakieś 20-15 minut spacerku. No i ostatni posiłek, czyli 200 gramów indyka, 120 gramów mąki ryżowej, do tego 50 gramów borówek i 20 gramów masła migdałowego. I tak kończymy ten intensywny, fajny dzień, naprawdę dobry trening. Także jeszcze dużo roboty przed nami, dużo do ogarnięcia, dużo do poprawy, ale wszystko będziecie mogli zobaczyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i do zobaczenia.